Sobotnie popołudnie z telewizją T V S, weekend z telewizją T V S. Wyruszyliśmy, kilkaset kilometrów przebyliśmy, żeby znaleźć się w miejscowości, która, mogę powiedzieć śmiało, już nas zauroczyła. Od piątku pokazujemy Państwu, co tutaj można zobaczyć, co można polubić, a nawet zastanawiamy się, czy nie są to rzeczy, które będzie można bardzo łatwo e, pokochać. Dlatego dzisiaj przez cały dzień będziemy mówić o rzeczach, e, być może których Państwo wcześniej nie widzieli, ale za krótką chwilę przeniesiemy się w czasie. Ale zanim spotkanie z naszym gościem, to pokażemy Wam kilka uroków Złotowa. Pani Katarzyna Józefowska, dyrektor Muzeum Ziemi yy, Złotowskiej, jest razem z nami. Witam pięknie.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, obserwujemy, co dookoła się dzieje. Mam wrażenie, że przenieśliśmy się w czasie. Czy to jest jeden z punktów Złotowa, z którego miasto jest dumne?
Myślę, że tak, przynajmniej powinno być dumne. <clears throat> Muzeum Ziemi Złotowskiej y, posiada w swojej dyspozycji pięć obiektów. To jest jeden z obiektów, Zagroda Krajeńska, y, mały skansen, przeniesiona chałupa z wsi nieopodal wsi Święta z końca osiemnastego wieku. Y, tak dawniej wyglądały tutaj chałupy na krajnie, y, tak w środku wyglądały izby y, i obejście całe. Y, Pięknie położona zagroda nad jeziorem, na promenadzie wśród bogatej zieleni. Z tyłu chałupy struga sukienników, gdyż cech sukienników tutaj prężnie działał i tam moczono właśnie len i, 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 i tkaniny. Więc No wydaje mi się, że to jest idealne miejsce na plenerowe imprezy, na wypoczynek, na pobycie trochę z naturą.
To jest idealne miejsce na wszystko to, o czym pani wspominała, ale jak tak obserwuję, wydaje mi się, że to jest jeszcze takie miejsce, które śmiało może połączyć pokolenia, bo tutaj mogą przyjść najmłodsi i nie tylko zobaczyć, ale zakładam, że skorzystać z fachowej wiedzy pań, które to, co robią, a robią najróżniejsze rzeczy, robią perfekcyjnie.
Yy, tak. Też mamy na przykład wiele tutaj ym, urządzeń, maszyn, które na przykład dziadkowie pamiętają z młodości i przychodzą z wnukami, opowiadają swoje historie, pokazują. Y, Dzisiaj akurat gościmy klub Pasja działający przy ym, Spółdzielni Mieszkaniowej Piast. Y, mamy dzisiaj dzień, obchodzimy Światowy Dzień Dziergania. I panie z Pasji właśnie dzisiaj dziergają na terenie zagrody, no bo gdzie można piękniej spędzić czas i podziergać? Tylko na terenie zagrody.
Jest tak, że ci y, najmłodsi odkrywają i pytają, czy oni również mogą dołączyć, bo Złotów, tak jak okazało się, mogliśmy poznać, jest otwarty na, na wszystkich. Ławeczki, wymiana książkami, możliwość spędzania czasu na świeżym powietrzu, nad wodą. Również tutaj w tym obiekcie, który za chwilę pokażemy, jest tak faktycznie, że ta lokalna społeczność jest zżyta ze sobą tak mocno, że w takich kołach się spotykają?
Myślę, że tak. Ja mogę tylko powiedzieć za Muzeum Ziemi Złotowskiej, by my organizujemy masę imprez o różnej tematyce, stricte historyczne, dotyczące historii sztuki, ale też i zabawowe. Wakacyjny klub Małego Muzealnika, który zaraz w wakacje zaczniemy, jest skierowany właśnie do najmłodszych. Przychodzą do nas seniorzy, weekend seniora organizujemy. U nas każdy chętnie spędzi czas. A dzisiaj o siedemnastej zapraszamy na wernisaż, otwarcie wystawy o jeleniu, który jest u nas w herbie, historia jelenia w herbie. Także to też ciekawa historia i dla małych, i dla starszych, i dla dziadków.
Pani dyrektor, pozwolę sobie na chwilę przerwać naszą rozmowę, bo my mieliśmy okazję być w tych obiektach, które są dookoła nas. Pokażmy to widzom, a potem porozmawiajmy o tych pozostałych, którymi pani zarządza.
O tym, że jeleń jest ważnym elementem Złotowa, już przekonaliśmy się nie raz, będąc tutaj i odwiedzając poszczególne części tego miasta. Jesteśmy w pięknym obiekcie, tak jak pani wspomniała, jednym z pięciu, więc czym jeszcze zaskoczycie wszystkich tych, którzy przebędą do Złotowa?
Zapraszamy do głównej siedziby muzeum, która mieści się na ulicy Wojska Polskiego. Jest to dom, który ma około ponad dwieście lat, budowany metodą szachulcową, dom mieszczański. Mieszkał tam farbiarz z rodziną. W tym momencie mamy wystawy stałe, najstarsze zabytki, czyli prehistoria, archeologiczne zabytki. Później mamy na, na pierwszej kondygnacji urządzony dom mieszczański, ale także Izbę Pamięci związaną z czasami, kiedy Złotów nie leżał w granicach Polski i działał Związek Polaków w Niemczech. Mamy też galerię dwóch artystek związanych ze Złotowem, jedna graficzka Teresa Jakubowska, a druga malarka Łucja Warpińska. Następnym obiektem jest Galeria za Winklem, gdzie posiadamy wystawę stałą Złotów w czasach P R L u i wystawę czasową. W tym momencie mamy czterysta lat panowania grudzińskich na tych ziemiach. W tym budynku mieści się także sklepik z naprawdę bogatą ofertą pamiątek pochodzących z Krajny, bo my znajdujemy się w regionie Krajna, ale także informację turystyczną. Trzecim obiektem jest spichlerz złotowski, który mamy zaaranżowany salę do warsztatów, bo często prowadzimy właśnie warsztaty z dziećmi. Mamy salę wykładową, gdzie y, szczególnie zimą, y, kiedy nie można na, na, w plenerze wykładów jakichś prowadzić, to tam zapraszamy wtedy społeczność. No i ostatni, trzecie piętro to jest sala, klasa ze szkoły polskiej z międzywojnia urządzona. Szkoła polska, było ich sporo na tym terenie, więc wszystkie przedmioty pochodzą z takiej szkoły. No i to jest czwarty, Zagroda Krajeńska, i jeszcze mamy piąty, czyli Kaplica Pamięci koło Kościoła Świętego Rocha. Pięknie położona kaplica y, poewangelicka, odrestaurowana. W niej mamy zgromadzone zabytki dotyczące, mm, dotyczące pochówków i dotyczące militariów, gdyż znajduje się ona w bardzo ciekawym sąsiedztwie trzech cmentarzy: ewangelickim, wojskowym i katolickim.
Czujemy się zachęceni. Co więcej, my już nawet mamy plany na to dzisiejsze popołudnie i wczesny wieczór. Tym bardziej, że okazało się, iż historycznie niektóre rzeczy z państwa regionu są bardzo spójne z tymi z naszego, ze Śląska, więc bardzo dziękuję za ten krótki opis i zdecydowanie zachętę. Z przyjemnością odwiedzimy. Jeszcze raz dziękuję. A państwa, moi drodzy, Zapraszamy, bądźcie razem z nami. Przebyliśmy ponad pięćset kilometrów, żeby pokazać Wam, jak ta część Polski jest spójna z naszym Śląskiem, na którym jesteśmy i żyjemy na co dzień. Ja wierzę, że Państwo będą razem z nami, bo nasi widzowie o piętnastej pięćdziesiąt będą mieli włączone swoje telewizory na telewizję T V S, bo przecież to nasz wspólny weekend z telewizją T V S i na nasze kolejne spotkanie gorąco zapraszam. Fajnego dnia życząc.